Witajcie, przyjaciele. W judaizmie uczymy się, że ważne jest, żeby zadawać pytania. Uczymy się tego na przykład ze święta Pesach, słynne 4 pytania, które dzieci zadają, ale nie tylko dzieci. Uczymy dzieci, żeby zadawać pytania, bo ważne jest, żeby zadawać pytania. Bez pytań nie nauczymy się. Kto pyta, nie błądzi. Dlatego ważne jest, żeby zadawać pytania. W samym Talmudzie, w Torze ustnej widzimy, jak bardzo często mamy pytania. Zawsze mamy pytania. Tora pisana mówi nam o czymś. Tora ustna wyjaśnia, Miszna. I od razu zaczynają się pytania, Gemara. Ten rabi mówi tak, drugi zadaje pytanie, jak to może być? Przecież Tora pisana mówi inaczej, albo tak. Więc jaka jest prawda? Czy tak, czy tak? Drugi rabi odpowiada, nie. Wiesz, co Tora miała na myśli, kiedy mówiła tak? Nie, tak, ale tak. I tak dalej, tak dalej. Zaczynają się pytania. Co jest prawdziwe, co jest nieprawdziwe? Elu we elu, divrei Elokim chaim, wszystko jest prawdziwe. Wszystko ma powód, wyjaśnienie. A my musimy zadawać pytania, bo jeżeli nie będziemy pytać, nigdy się nie nauczymy. Musimy zawsze zadawać pytania. Ale musimy też wiedzieć, że czasem pytania mamy, mamy pytania, ale nie mamy odpowiedzi. I czasem nie wiemy, nie znamy odpowiedzi. Dlaczego? I nawet kiedy ktoś nam odpowiada, nawet kiedy uzyskujemy tę odpowiedź, nie zawsze jest ona, wystarcza nam ta odpowiedź. Ważne jest, żeby mieć te pytania, zadawać te pytania, szukać prawdy. A musimy wiedzieć, że nie zawsze jesteśmy w stanie uzyskać tę odpowiedź tu i teraz, od razu. Ale musimy trzymać te pytania, zadawać te pytania, szukać prawdy, szukać odpowiedzi, ale jednocześnie musimy wiedzieć i znaleźć w sobie siłę i umieć iść dalej. Pytania nie mogą nas zatrzymywać od pójścia dalej. Jeżeli chcemy się ulepszać, polepszać, rosnąć, To musimy iść dalej. Ale ważne jest, żeby trzymać te pytania. Musimy mieć te pytania. Odłóżmy je na bok teraz i idźmy dalej. Musimy pamiętać te pytania. W właściwym momencie, miejscu i czasie uzyskamy tą odpowiedź. Musimy wiedzieć, że wszystko ma swój powód, wszystko ma swoją odpowiedź, ale nie wszystko zrozumiemy, nie wszystko będzie odpowiedziane tu i teraz. Czasem dopiero kiedy Hashem, Bóg, wezwie nas z powrotem do siebie, tam do góry, po 120 latach na tym świecie, dopiero wtedy uzyskamy odpowiedź. Nie zawsze w naszym życiu zostanie nasze pytanie odpowiedziane. Ale musimy wiedzieć, że każde pytanie ma odpowiedź, ale nie zawsze ją uzyskamy. Wciąż jednak musimy zadawać pytania, bo bez pytań nie poznamy prawdy. Teraz co się dzieje na świecie, widzimy, ale nie rozumiemy. Pytania mamy. Pytania zawsze mieliśmy. Od początku istnienia świata, od początku istnienia człowieka. Dlaczego tak się dzieje na świecie? Pytania mamy. Odpowiedzi czasem nie mamy. I odpowiedzi czasem nie uzyskamy. Musimy wiedzieć, że to są dobre pytania. Pytania, które mamy, każde pytanie jest dobrym pytaniem. I musimy je zadawać. Musimy pytać, musimy dążyć do prawdy, ale musimy też wiedzieć, że nie zawsze uzyskamy odpowiedź na nasze pytanie. I dlatego musimy wiedzieć, jak iść dalej. Jak znaleźć w sobie siłę. Musimy znaleźć w sobie siłę, aby iść poza logikę. Nie rozumiemy, nie wiemy, dlaczego. Nie daje to nam spokoju, ale musimy znaleźć w sobie siłę i umieć iść dalej. Nie zapominajmy o naszych pytaniach, tylko na chwilę obecną odłóżmy je na bok, abyśmy mogli iść dalej Ale pamiętajmy o tych pytaniach. W odpowiednim czasie i miejscu nasze pytania dostaną odpowiedź. Może na tym świecie, może dopiero tam. Ale dostaniemy odpowiedź. W tej chwili musimy wiedzieć, jak iść dalej, mimo tego, że nie rozumiemy i nie czujemy satysfakcji z odpowiedzi, którą uzyskaliśmy. Nawet kiedy uzyskamy odpowiedź, nie zawsze czujemy tą satysfakcję z odpowiedzi, którą uzyskaliśmy. Trzymajmy pytania, ale idźmy dalej. I moim błogosławieństwem dla mnie, dla was, wszystkich nas, jest, abyśmy umieli znaleźć sobie siłę, aby iść dalej. Mimo tego, że jest ciemno na świecie, nie wiemy dlaczego, nie rozumiemy. Musimy iść dalej. Wszystkiego dobrego.